Witam miłośników przyrody, górskich wędrówek na naszym kolejnym spotkaniu z przyrodą Parku Krajobrazowego. Nasze spotkanie dzisiejsze będzie miało jednak nieco inny charakter, ponieważ tym razem postaram się odpowiedzieć na kilka pytań. Pytań, które trafiają do nas, do mnie, do moich koleżanek i kolegów parkowców. Nie będą to jednak pytania związane z przepisami ochrony przyrody, bo na ten temat, co w parku wolno, co w rezerwacie wolno lub nie wolno, były już spotkania i wcześniejsze odcinki, więc warto po nie sięgnąć. Dziś natomiast będą pytania bardziej luźne i właśnie takie, które trafiają do nas i od osób postronnych, ale też od znajomych. I właśnie postaram się dziś króciutko na te pytania odpowiedzieć, a są to pytania naprawdę bardzo różnorodne. Zacznijmy więc od pierwszego pytania, jakie sobie tutaj wynotowałem. Co należy zrobić, żeby pracować jako parkowiec? No cóż, można by powiedzieć, że trzeba się interesować przyrodą. Oczywiście, ale jest to jednak niewystarczające, ponieważ minister klimatu i środowiska w swoim rozporządzeniu określa pewne zasady. I jest to rozporządzenie w sprawie stanowisk oraz wymagań kwalifikacyjnych, jakie powinni spełniać pracownicy zatrudnieni na poszczególnych stanowiskach w służbach parków krajobrazowych. I w tymże oto rozporządzeniu mamy wymienione stanowiska, jakie mogą być organizowane w parku krajobrazowym, a także wymagania wobec tych stanowisk, czyli jakie kandydat na dane stanowisko musi spełniać. Jest ich tutaj sporo, ale takimi kluczowymi są stanowiska do spraw ochrony przyrody, edukacji oraz ochrony krajobrazu i dóbr kultury, bo to właśnie te stanowiska, pracownicy z tych działów realizują głównie zadania służby Parku Krajobrazowego. I oczywiście pan minister również wskazuje, że trzeba mieć wykształcenie wyższe o pewnych kierunkach, na przykład biologia, leśnictwo, ochrona krajobrazu i jeszcze kilka innych. I to wszystko znajdziecie właśnie w tymże rozporządzeniu ministra klimatu i środowiska. Łatwo znaleźć w internecie, więc polecam. Kto chce, niech się z tym zapozna i może startować, obserwując nabory na różnych stronach parków krajobrazowych, głównie na stronach biuletynów informacji publicznej. Przejdźmy więc do pytania drugiego. Gdzie mogłabym znaleźć szyszki jodły, ponieważ szukam od dawna bez powodzenia? Otóż nie znajdzie pani szyszek jodły w lesie pod drzewami, ponieważ one tam wysoko na gałęzi rozpadają się. Na ziemię spadają łuski oraz nasiona, a na gałęzi pozostaje trzpień. Ustawiony tak do góry, bo tak też jest usadowiona szyszka jodły, co odróżniam od świerka, któremu szyszki zwisają w dół.
Szyszki świerka spadają i pod świerkami możemy zobaczyć te szyszki i znaleźć i sobie zebrać. Natomiast szyszki jodły już nie, one właśnie tam na górze się rozpadają, więc nie ma szans, żeby leżały sobie tak jak szyszki świerkowe pod drzewami. Natomiast jest taka szansa, jeżeli trafimy na zwaloną czy też ściętą jodłę, która jeszcze ma szyszki, no to wtedy faktycznie możemy sobie z gałęzi tych szyszek zebrać. Ale też musimy sobie tą szyszkę w jakiś sposób zabezpieczyć, ponieważ gdy ona wyschnie, to zacznie się też rozpadać, więc wypada ją na przykład niteczką sobie dokładnie obwiązać, tak aby trzymała się całości. Także szukamy szyszek jodły, pod drzewami ich po prostu nie znajdziemy. Kolejne pytanie. Proszę o informację, gdzie znajdę spis gatunków objętych ochroną. Chodzi tutaj o gatunki roślin. Otóż najlepszym, najpewniejszym źródłem takiej wiedzy jest rozporządzenie ministra środowiska w sprawie ochrony gatunkowej roślin. Jest to rozporządzenie dostępne w internecie, w internetowym systemie aktów prawnych, więc możemy sobie wejść i pobrać takie oto właśnie rozporządzenie. I tutaj mamy wypisane wszystkie gatunki, które są objęte ochroną ścisłą, które są objęte ochroną częściową. Do tego jeszcze mnóstwo innych informacji dotyczących na przykład zakazów wobec danych gatunków roślin, czy też zabiegów z zakresu ochrony czynnej. I to jest najpewniejsze źródło informacji. Warto, korzystając z rozporządzenia, sprawdzić, czy mamy aktualną wersję rozporządzenia, bo od czasu do czasu, ale nie za często, taki wykaz się zmienia. To znaczy niektóre gatunki przechodzą z ochrony ścisłej do częściowej, niektóre z częściowej do ścisłej, a niektóre w ogóle przestają być chronione, bo już nie ma takiej potrzeby. Oczywiście można też korzystać z publikacji, z atlasów roślin i tak dalej, w których bardzo często takie informacje też są ujęte. Zaznaczone jest, czy roślina jest objęta ochroną i jaką, ale po czasie taka publikacja może stać się nieaktualna, ponieważ w międzyczasie zmieni się rozporządzenie ministra środowiska. Także jak najbardziej, w bardzo prosty sposób można sobie taki wykaz znaleźć. Osobno są też oczywiście wykazy rozporządzenia w sprawie ochrony gatunkowej zwierząt i ochrony gatunkowej grzybów. Także mamy pełny zakres wiedzy dostępny w bardzo konkretny sposób. Następne pytanie, bardzo ciekawe. Jakie predyspozycje są wskazane, żeby pracować w służbie Parku Krajobrazowego? Czy jest to trudna praca? No cóż, przede wszystkim, szczególnie jeżeli jest się pracownikiem terenowym, no to trzeba mieć przyzwoitą kondycję. Trzeba bardzo dużo chodzić po terenie, szczególnie jeżeli ktoś jest pracownikiem parku górskiego, wtedy jeszcze do tego dochodzi różnica wzniesień, czyli bardzo stromo pod górkę często bywa. Trzeba być też nastawionym na różne warunki atmosferyczne, czasami ulewny deszcz, śnieżyca, jakiś silny wiatr i z tym wszystkim trzeba sobie radzić podczas realizacji takich właśnie zadań. Więc kondycja bardzo ważna rzecz.
Po drugie, trzeba mieć pewną wytrzymałość na ilość dokumentacji. To jest też częściowo praca biurowa. Trzeba robić różne sprawozdania, takie i owakie, zestawienia, odpowiadać na pisma petentów, potem odpowiadać na pytania do odpowiedzi dla tego petenta. Trzeba prowadzić dokumentację wszystkich zadań, które się realizuje, więc tej papierologii jest dość sporo, ale jest nieodzownym elementem tej pracy. No i oczywiście bardzo ważne jest, aby mieć też pasję do tego, co się robi, aby interesować się przyrodą i tym, co się realizuje. To ułatwia sprawę, bo po pierwsze człowiek robi to, co lubi i troszkę też te sprawy biurowe nie są aż tak przytłaczające, ponieważ zawsze wiemy, że jednak pójdziemy realizować konkretne zadanie i wtedy będziemy mogli spokojnie robić to, co najbardziej lubimy. Także kto ma chęci do takiej pracy, jak najbardziej trzeba próbować. Pytanie w zasadzie skierowane bezpośrednio do mnie. Czy podczas kręcenia filmów miał Pan niebezpieczne wypadki? No w zasadzie to nie. Jakieś potknięcia oczywiście się zdarzają, przewrotki, tego typu sytuacje, ale coś, co by zagrażało zdrowiu i czy też życiu, to na pewno takich sytuacji nie było. Może częściej bywa śmiesznie, jeżeli człowiek próbuje coś zrealizować, nagrać, a nie do końca to zawsze wychodzi, bo to zależy też od dnia. Jedyna sytuacja, która była taka dość może niebezpieczna, ale z perspektywy czasu wręcz kuriozalna, była podczas przygotowywania materiału o zimowitach jesiennych na bardzo długiej, opadającej w dół łące. Rosły sobie zimowity i byłem skupiony na realizacji materiału. Obok pasły się krowy, które sobie muczały i nadawały całkiem fajnego nastroju całości. Skupiony na tym wszystkim nie zauważyłem, że w pewnym momencie jedna z krów idzie w moim kierunku. W momencie, gdy ją dostrzegłem, okazało się, że to jest byk. Więc powoli wstałem i zacząłem troszkę odchodzić, ale on idzie ciągle za mną, więc przyspieszam, schodząc w dół, a łąka długa. Więc te, ten byk coraz bardziej szybko za mną. Mało tego, w pewnym momencie z drugiej strony pojawił się drugi byk. I zaczęło się robić już nieprzyjemnie, bo zacząłem biec bardzo szybko w dół, a te dwa byki już były bardzo, bardzo blisko mnie i dosłownie w ostatnim momencie udało mi się przeskoczyć ogrodzenie, czyli pastucha elektrycznego, i to zatrzymało te y, byki. No, gdybym miał z nimi bezpośredni kontakt, to rzeczywiście <laughs> mogło być y, niewesoło. Wtedy byłem naprawdę bardzo wystraszony, szczególnie gdy już intensywnie za mną biegły. Y, no ale teraz z perspektywy czasu musiała to być sytuacja naprawdę <laughs> bardzo kuriozalna. Y, problem w tym, że tam na górze y, pozostał plecak ze sprzętem. No ale to już jest temat na zupełnie osobną, dłuższą <laughs> historię, jak udało mi się ten plecak odzyskać.
Mamy kolejne pytanie, które wtedy wydało mi się zaskakujące, ale może nie do końca. Otóż pytanie było takie, czy po piętnastej piętnaście można wejść do Parku Krajobrazowego Beskidu Małego? O co chodzi? Otóż turyści, osoby przebywające tutaj w tych terenach, które przyjechały, nie, nie pamiętam, to na wczasy chyba było, przeczytały informacje na goglach, że park jest czynny od godziny siódmej piętnaście do piętnastej piętnaście. W związku z tym pozostali na swojej stacji i nie poszli w góry na wycieczkę po tej właśnie godzinie. I dlaczego? Okazuje się, że źle zrozumieli informację. Od siódmej piętnaście do piętnastej piętnaście czynny jest oddział biura, czyli siedziba, w której znajdują się pracownicy Służby Parku Krajobrazowego. Natomiast nie sam Park Krajobrazowy. Także jeżeli traficie na jakiekolwiek tego typu wykazy, godziny otwarcia, kiedy można przychodzić od poniedziałku do piątku i tak dalej, to nie dotyczy obszarów Parku Krajobrazowego, tylko po prostu biura, w którym znajdują się pracownicy Służby Parku Krajobrazowego, zajmujący się właśnie tymi parkami krajobrazowymi. Taka oto sytuacja. Pytanie, czy Służba Parku Krajobrazowego może nałożyć mandat? Otóż nie może nakładać mandatu. Pracownik Służby Parku Krajobrazowego nie może wlepić mandatu. Możemy oczywiście poinformować o przepisach ochrony przyrody, próbować wylegitymować osobę, która te przepisy narusza, ale niestety mandatów nakładać nie możemy. I tutaj w ustawie o ochronie przyrody jest to ujęte, ja sobie to tutaj wypisałem, to jest artykuł sto siódmy, który brzmi tak. Pracownik Służby Parku Krajobrazowego ma prawo do legitymowania osób naruszających przepisy o ochronie przyrody, a w razie odmowy okazania dokumentu pozwalającego na ustalenie tożsamości, zwracania się do policji lub innych właściwych organów o ustalenie tożsamości. Także jak najbardziej trzeba i robimy to, zwracamy uwagę, co wolno, co nie wolno, w przypadku oczywiście, jeżeli ktoś takie przepisy yy, łamie. Natomiast nakładać mandatów nie możemy. Od tego są inne instytucje, inne organy, które takie uprawnienia posiadają.
I jeszcze na koniec zagadnienie, które można sformułować w formie pytania, czy sarna jest żoną jelenia? No to dość często się pojawia. Nie każdy ma świadomość, że nie. Sarna nie jest żoną jelenia. Sarna to jest osobny gatunek, jeleń to jest osobny gatunek. Jest pan i pani sarna, pan i pani jeleń. Pan jeleń ma duże poroże, pan sarna ma poroże małe. Poza tym jelenie są zdecydowanie większe od saren, także nawet widząc gdzieś w terenie jelenia, widząc sarnę, możemy się łatwo domyśleć. Po prostu sarenki są mniejsze, bardziej smukłe, takie jakby delikatniejsze troszkę. I dodatkowo jeszcze, co może nam sugerować, to sarny lubią takie tereny półotwarte, gdzieś w pobliżu jest jakaś polanka, łąka i tak dalej. One lubią takie tereny, szczególnie zimą zbierają się w duże stada. Natomiast jeleń jest gatunkiem, który preferuje las. Pojawia się oczywiście też na polanach, ale głównie lubi poruszać się po lesie. Także pamiętajmy, sarna nie jest żoną jelenia. Cóż, póki co to wszystkie pytania, jakie sobie na razie wynotowałem. Pytania niezwiązane stricte z ochroną przyrody, czy też z przepisami ochrony przyrody, bo na ten temat już kilka odcinków było i tłumaczyłem a właśnie, co wolno w parku krajobrazowym, czego nie wolno w rezerwacie i tak dalej, i tak dalej. Takie pytania od czasu do czasu się pojawiają, różnorodne i bardzo dobrze, że ludzie je zadają, bo jeżeli się czegoś nie wie, trzeba po prostu zapytać. Ja sam również też wiele rzeczy nie wiem, a jak nie wiem, to po prostu się dopytuję, szukam informacji. Cóż, może będzie kolejny odcinek, jeżeli zgromadzę kolejny zestaw pytań bardzo różnorakich i oczywiście postaram się na nie odpowiedzieć. Póki co zapraszam na nasze kolejne spotkania z przyrodą Żywieckiego Parku Krajobrazowego, Parku Krajobrazowego Beskidu Śląskiego oraz Parku Krajobrazowego Beskidu Małego, które z pewnością niebawem pojawią się na naszym kanale na Facebooku.